Cześć, witajcie, ja jestem Piotr z kanału Peter Minifigurki, a dzisiaj, w momencie kiedy publikuję ten film, oczywiście ja to kręcę trochę prędzej, mamy walentynki, no czyli dzień tych złamanych serc, jak i niezłamanych serc, yy, ale nie będziemy drążyli tego tematu. Yy, mamy misia walentynkowego, no oryginalna nazwa to jest po prostu miś, no ale my będziemy go sobie nazywali misiem walentynkowym. Yy, Zestaw jest chyba jednym z lepszych z tych walentynkowych. Oczywiście na koniec sobie zrobimy porównanie tych wszystkich innych, które oczywiście recenzowałem. Będziecie mieli tutaj w prawym górnym rogu linki do tych recenzji. Koniecznie je obejrzyjcie, bo według mnie się udały. Mamy fajnego miśka. Przede wszystkim mnie interesuje ten odlew serduszka. No może nie odlew, no ale nie jest to już złożone z dwóch części, jak to było w tamtych wypadkach. Mamy również tą owieczkę, którą na Wielkanoc dostanę, już w szafie leży, więc mogę tylko na nią sobie patrzeć. Mamy również japońskiego kota szczęścia, ale to mnie nie interesuje, ponieważ to są takie jakieś takie, no nie interesują mnie takie klimaty. Ym, tak się prezentuje od dołu, to od, od góry jeden do jeden serduszko, yy, tutaj tak z boku, no i tutaj jeszcze jakieś ostrzeżenia. Co mnie trochę tutaj zdziwi, że patrzcie, tutaj mamy, a nie, mamy wszędzie na jedną tasiemkę, na początku mi się wydawało, że mamy na jedną. No więc speed build będzie, unboxing teraz robimy moją kosą. Ym, ciekawe ile będzie tutaj worków z klockami. Oj, aż tutaj, dobra. Naklejek się tutaj nie spodziewam i dobrze. Okej. Dobrze. Mamy trzy worki nieponumerowane. O, i mamy również to serduszko, czyli chyba jeden z lepszych elementów tutaj. Mamy również taką drobnicę yy, krzaczki. I tutaj jeszcze jest dużo takich fajnych elementów. Czy mamy? Tak, mamy również mózg tego misia dwa na dwa, brick, więc fajnie. Yy, bardzo ładna instrukcja. Czy w środku jakoś będzie tak walentynkowo, czy raczej no, normalnie. Trochę szkoda, bo jednak takie jakieś, taka kartka walentynkowa z serduszkami, no to mogłoby być, ale nie będziemy się tego czepiali, no więc zapraszam Was na speed build.
No i gotowy konstrukt prezentuje się w oto taki sposób. Przesłodka, walentynkowa <laughs> konstrukcja. Potem sobie jeszcze pokażę te dwa inne pieski i pszczółka. Wiecie, link macie tutaj w prawym górnym rogu, przecież to mówiłem na początku filmu. Yy, mamy bardzo dużo zapasowych elementów, ale no to to jest przede wszystkim taka tutaj drobnica. No zobaczcie, niby dużo fajnych elementów ciekawych, ale jakoś to tak mnie nie porywa. Yy, ale sam misiu, no nie ukrywam, że jest to chyba najlepszy walentynkowy zestaw z BrickHeadzów. Mogę śmiało to powiedzieć. Yy, z, chyba ze stu, tak, ze stu pięćdziesięciu elementów powstała taka fajna konstrukcja. No oczywiście został ten zestaw wydany w roku dwa tysiące dwudziestym. Sorry, że zapomniałem o tym powiedzieć na początku filmu. I tak zawsze macie w opisie filmu ile, co ma, jak, więc też nie muszę tego mówić w filmie, mówię to z własnej woli. No, co mnie tutaj urzeka, no to to jest przede wszystkim to tutaj serduszko. Niby tutaj w Lego Movie dostawaliśmy to różowe serduszko, no którego niestety nie posiadam. Posiadam tylko gwiazdeczkę. Yy, no więc to jest fajny nowy element do mojej kolekcji. Fajnie to jest tutaj zamocowane na tym takim badylu. I tutaj po prostu to się tak przepina. No i może od tyłu to specjalnie nie wygląda. Zresztą z tyłu no to nigdy dobrze nie wygląda. Ale nawet fajnie tutaj zadbano o takie rzeczy jak ruchomy ogonek, ale o co tutaj im chodzi, że jest takie wcięcie? Mm, trochę serduszko boli, jak to widzę, ale już się nie będziemy czepiali. Chociaż no taka jest rola recenzenta, no trzeba wynaleźć wszystkie wady takiego oto konstruktu. No ale tutaj jakoś dużo wad nie widzę. Mamy fajny, fajną baryłkę miodu, ale osobiście szkoda, że nie użyto mm, tego, tej baryłki miodu z serii dziesiątej. Gdzie ja to mam? O, zobaczcie, tutaj jest ta baryłka miodu, zobaczcie. Naprawdę według mnie by to wyglądało trochę lepiej, ale przecież no, nie o to chodzi w tych BrickHeadzach i minifigurkach, bo minifigurki są unikalne i nigdzie innych takich rzeczy się nie zdobędzie. No ja bardzo polowałem na tą pszczółkę, ale zdobyłem tylko breloczek z Lego Shopu bez tego, no właśnie, dzbanuszka, garnczka miodu.
Mamy również tutaj fajną mi, yy, pszczółkę, no, która już tutaj właśnie już się czai na ten miodek. Mamy również tutaj fajny koc piknikowy. A przede wszystkim, co mnie tutaj urzeka, no to to jest ta mordka tutaj tego miśka. Bardzo słodko to zostało zrobione z takiego jakby coś a la puddingu, tylko bez nadruku oczywiście. Mamy również serduszko, które jest na zapasie i to jest naprawdę bardzo spoko. Yy, mamy również te oczka. Sorry, że wam tutaj tak majtam, nie wiem czemu. Yy, mamy oczka nadrukowane oczywiście, no ale to jest po prostu klasyka dla BrickHeadzów. Yy, fajnie tutaj wytajlowane, ale też są czasem jumpery. I tutaj to nawet tak fajnie symbolizuje futerko czy coś w tym stylu. Widzieliście, jak to wygląda w środku. Oczywiście jest ten jego różowy muszlek. Wszystko na Speedbuildzie widzieliście, no chyba że nie oglądaliście go, no bo po prostu nie macie czasu. Rozumiem. Nie wszyscy Speedbuild muszą oglądać, każdy kto chce może. Ym, mamy również bardzo odpadającą roślinność, która została zrobiona w naprawdę fajny tutaj sposób na takim y, briku z wypustkami i tak dalej, i tak dalej. Yy, mamy trzy serduszka, tutaj yy, nie różowe, przepraszam, żółte yy, kwiatki i to naprawdę wygląda spoko. No więc yy, sam misiu no naprawdę jest świetny, ale najtaniej go dostaniecie na Lego Shopie. Nigdzie indziej na Allegro nie ma. Po prostu no tutaj jest najtaniej na Lego Shopie, no i właśnie stąd przyszło do mnie tutaj. Jeżeli chodzi o te wszystkie trzy inne walentynkowe zestawiki, no to ten wygrywa. Potem jest piesio, a pszczółka na końcu, bo pszczółka jakoś tak najmniej mnie urzeka. Ale na przykład fajne jest nawiązanie, że tutaj są pszczółka, misiu, współpraca. Ojeny, przepraszam was bardzo. Yy. No i rzeczywiście tutaj fajnie to wygląda. No i to naprawdę się bardzo fajnie prezentuje. Yy. Ja się z wami żegnam, dzięki za dzisiaj. Życzę wam udanych walentynek, no bo przecież to publikuję z rana, więc cały dzień, dzień przed wami. Przede mną raczej nie, tam to mnie nie interesuje. Więc bawcie się dobrze, na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć.